Od rana pierwszego sierpnia łącznicy alarmowi roznosili po mieście rozkaz pułkownika Montera. Alarm! Do rąk własnych komendantom obwodów dnia trzydziestego pierwszego lipca godzina dziewiętnasta. Nakazuje W dnia pierwszego sierpnia godzina siedemnasta. Adres miejsca postoju okręgu Jasna numer dwadzieścia dwa mieszkania dwadzieścia. Czynny od godziny W. Otrzymanie rozkazu natychmiast kwitować. Po pełnej napięcia atmosferze ostatnich dni lipca rozkaz przyjmowano na ogół z ulgą. Z konspiracyjnych magazynów wydawano broń i amunicję. Tysiące zaprzysiężonych żołnierzy Armii Krajowej podążało do miejsc koncentracji. Już w trakcie przenoszenia broni i koncentrowania oddziałów dochodziło do starć z Niemcami. Do pierwszych regularnych walk doszło około godziny szesnastej trzydzieści w rejonie Placu Dąbrowskiego na ulicy Mazowieckiej, a zwłaszcza na placu Napoleona, noszącym dziś nazwę Placu Powstańców Warszawy, nieopodal słynnego drapacza chmur Prudencjalu. Jednym z większych sukcesów powstańczych pierwszego dnia walk stało się opanowanie elektrowni na Powiślu.
Komendant, inżynier Skibniewski, Cubryna, zawiadomił nas na odprawie o godzinie W. Gdy zostałem z nim, powiedziałem: kapitanie, to chyba nie jest rok sześćdziesiąty trzeci. Mamy dwadzieścia trzy pistolety, jak powiedziałem, trzy nieużyte, nie mamy broni. Jest na godzinę W stawiło się sześćdziesięciu pięciu ludzi, a stu kilku było zaprzysiężonych. Reszta to ludzie, że tak powiem, wolontariusze, ludzie, których wypadek zamknął w elektrowni razem z powstańcami. Oni się sprawdzili, oni byli później żołnierzami.
Chodziło o przeniesienie ładunku wybuchowego z trzeciego piętra budynku administracyjnego tutaj do budynku warsztatów, który był w większej części zajęty na koszary niemieckie. Ładunek szczęśliwie udało nam się władować do kosza wiklinowego, dlatego że tego dnia była rozdawana rąbanka. Szczęście nam sprzyjało, że nie byliśmy zaczepieni, zresztą broni przy sobie nie mieliśmy, tylko ten kosz z ładunkiem wybuchowym. No, przenieśliśmy tu. Tu było mnóstwo Niemców. Niemcy, którzy chwilowo nie byli zajęci patrolowaniem terenu, ani też na innych jakichś pozycjach, to tu odpoczywali sobie. I były tutaj ławki, poza tym część z nich czyściła broń i trzeba było koło nich wszystkich przejść do tego wejścia. To było już po godzinach pracy, nikogo tu nie było. Byliśmy tylko dwaj. Zych zamknął, wychodząc zamknął tamte drzwi. Ładunek umieściliśmy w tym miejscu. To miejsce uznaliśmy za najwłaściwsze, dlatego że po tamtej stronie były pokoje kierownictwa, dowództwa niemieckiego, tu były koszary, tu były stojaki z karabinami.
W ataku na koszary niemieckie w elektrowni uczestniczyło łącznie kilkadziesiąt osób. Zaskoczeni Niemcy stawiali jednak desperacki opór, który trzeba było łamać siłą.
Ta droga szczególnie była ważna, bo z bramy numer dwa do pierwszej klatki schodowej chłopcy przenosili broń, amunicję. Przenosili w skryte w kadłubach liczników, szczególnie ciężarowych. I ta klatka była atakowana przez moją grupę po wybuchu, który otworzył nam drogę do pierwszego i, i parteru. Na parterze i pierwszym piętrze były koszary niemieckie. Pierwszy ładunek z naszej strony to była tak zwana bomba kuczerka. Rzuciłem ją między na, na półpiętrze drugim i pierwszym. No, skutki były. Podobnie jak po pierwszym wybuchu, ten drugi wybuch pomógł. Panika powstała, Niemcy zaczęli chować się, uciekać. Część zbiegła w kierunku, oknami w kierunku wybrzeża, reszta mogła już być operowana, że tak powiem. Chłopcy po koszarach rozbiegali się, robili swoje. Ja byłem ranny.
W tym miejscu biegł komendant żandarmerii z tej strony z Piotrowskim.
A my tu byliśmy ukryci z boku. Piotrowski dał kilka strzałów do, do tego żandarma, do komendanta żandarmerii i tu go zła, y, zabił. I my z kolegą Rud, y, i Piotrowski komendant się nawet nie zatrzymał przy tym trupie, tylko obiegł dalej w tę stronę na Kisony, a my z Rudeckim Jankiem rzuciliśmy się na niego, żeby zabrać mu broń, bo miał piękny pistolet, karabelu, miał piękny pistolet. No i Rudecki był silniejszy ode mnie i wziął ten, ale powiedział, że będziemy się dzielić tym pistoletem, jak będzie potrzeba.
Wartownia została wysadzona w powietrze. Leżało kilkunastu trupów rannych. No i jeszcze w tym pyle pełno broni po stojakach karabinów. Złapałem jeden z tych karabinów i wybiegłem.
Walki w elektrowni przeciągnęły się jeszcze kilka godzin. Skromnymi siłami niespełna stu ludzi opanowano cały obiekt, neutralizując liczącą blisko dwustu żołnierzy załogę niemiecką. Odtąd elektrownia będzie ważnym bastionem powstańczym nad Wisłą i choć ostrzeliwana, będzie wytwarzać prąd dla powstańczej Warszawy. Przebieg walk pierwszego dnia powstania zawarł generał Bór-Komorowski w depeszy nadanej trzeciego sierpnia. Uderzenie nie nastąpiło jednocześnie. Nie przekreśliło to ogólnego planu zaskoczenia Niemców, jednak utrudniło częściowo koncentrację własnych sił i opanowanie niektórych ważniejszych obiektów przez zaskoczenie i spowodowało metodyczne prowadzenie natarć na te obiekty. Walka ma charakter powszechnej akcji w całym mieście. Ogniska walki są rozrzucone na cały obszar z wyjątkiem Żoliborza. Własne oddziały z Żoliborza zostały rozproszone przez broń pancerną nieprzyjaciela i wycofały się w kierunku zachodnim.